Meble to jeden z najważniejszych elementów każdego mieszkania, ale nawet te najładniejsze i najbardziej funkcjonalne trzeba czasem wymienić. Jednak wybór i zakup nowych mebli to jeszcze nie koniec. Pozostaje problem pozbycia się tych starych i niepotrzebnych.
Nie cierpię remontów. <laughs> No i dobra, macie teraz piękny nowy pokój.
Super, będziemy wreszcie się mogli pobawić.
Nie do końca. Jeszcze trzeba to wszystko posprzątać.
A śmieci z remontu gdzie się wyrzuca?
Już ci mówię. Resztki płyt gipsowych, resztki metalowych profili budowlanych, gruz, resztki farby, taśma zabezpieczająca. To wszystko będę musiał spakować do auta i wywieźć do PSZOK-a. A folia zabezpieczająca, folia zabezpieczająca, to wszystko załadujesz do pojemnika na tworzywa sztuczne. No.
A da się te odpadki na coś przerobić?
Na przykład gruz się kruszy i może być wykorzystany do budowy dróg.
To znaczy, że można z tego zrobić na przykład autostradę?
Na autostradę. Ja nie wiem, czy autostradę, ale na pewno nie zostanie, nie zostanie to wszystko wrzucone do lasu. A jeszcze te drzwiczki wezmę, one są zepsute, wpakuję do auta, a na duże gabaryty zamówimy ekopakę. Yeah! <laughs>
Ja tu jeszcze coś mam, chyba styropian.
Styropian, moja droga, do żółtego pojemnika.
Jadziu, dzieciaki są chyba w domu.
Są?
Za daleko zaparkowaliśmy. To jest takie cie...
Pomogę ci, no poczekaj.
Daj, zostaw, daj spokój.
Józio, no poczekaj, no.
Poczekaj, poczekaj, puść, proszę no.
O, dziadkowie chyba, poczekaj. O, ciężkie! <laughs> Cześć, dzień dobry, chodźcie.
Cześć, Mareczku. Cześć, Paulinko. O, widzę, że przeszkodziliśmy wam w pracy.
Niech dziadek to tu rzuci. Położy.
Ciężkie.
Witajcie, kochani.
Ciężkie.
Cześć, babciu.
To, to nowa szafka, którą kupiliśmy dzieciom. A ty, Mareczku, pokaż nam ten pokój po remoncie. Chcielibyśmy go zobaczyć.
Zapraszam. Zapraszam, oglądajcie.
Widzę, że jesteś zmęczony. Idziemy zobaczyć.
Idź, dziadek, nic nie mów po prostu.
Dziadek też się nadźwigał.
Pięknie to Marek zrobił. Pięknie. Ma chłopak talent. Po ojcu.
No zaraz chwileczkę, to po mnie jest taki dokładny. Zobacz, jak pięknie zrobione, no.
No, zgodzę się z tobą. I po tobie, i po mnie, bo jesteś cudowna.
No patrz, jakie dziecko mamy.
Dziecko jest fantastyczne.
Uff, fajnie, że dziadkowie przynieśli tą szafkę, ale złożymy ją, jak to wszystko posprzątamy. Te odpadki, moja droga, wywieziemy do lamusowni przy Nowohuckiej, a z lamusowni lądują one w Centrum Ekologicznym Barycz.
A co to jest to centrum?
Centrum to jest takie miejsce, w którym są maszyny i urządzenia, które potrafią odzyskać odpady, które nadają się do recyklingu. Na przykład metal, który jest skierowany do hut jako cenny surowiec. Dobra, koniec gadania, czas sprzątania.
A co zrobimy z tymi wszystkimi niepotrzebnymi meblami?
O właśnie, zadzwonię do administracji osiedla, żeby zamówić taki wielki kontener ekopakę. Umówię się na spotkanie. O, dzień dobry, witam.
Dzień dobry, co się dzieje, panie Marku?
Znaczy, ogólnie wszystko w porządku, ale chciałbym się dowiedzieć o wywóz odpadów wielkogabarytowych, bo mam stare meble i graty do wyrzucenia.
O, rano dzwoniła do mnie pańska sąsiadka, że też ma do wyrzucenia stary stół.
To może by dało radę tak, żebyśmy to razem te gabaryty wyrzucili?
Yy, mam pomysł. Zadzwonię do Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania i zamówię dla nas ekopakę.
Ekopakę. Jak to działa?
M P O podstawia specjalny kontener, który stoi na osiedlu przez dwadzieścia cztery godziny. Mieszkańcy osiedla mogą oddać tam odpady wielkogabarytowe.
Super, to byłbym bardzo wdzięczny za informację.
Zadzwonię i zaraz to załatwię. Na drzwiach każdego bloku zostawię informację, kiedy ekopaka będzie na naszym osiedlu, żeby wszyscy mogli skorzystać.
No to wspaniale. <laughs> Dzięki.
Dobrze, do widzenia, panie Marku.
Miłego dnia, do widzenia. Słuchajcie, nie wiem, nie wiem, co mnie bardziej męczy.
Ostatni.
Dzieci czy meble.
Dzieci zostały w domu, a meble musimy wynieść.
I bardzo dobrze, niech pilnują psa. Ale wiesz co?
No.
Ten cały administrator się spisał genialnie. Patrz, ekopaka. I zgodnie, tak jak mówił, na czas.
No i? Super.
No patrz, krzesła przy samej ekopace. Wystarczyło otworzyć i włożyć, no.
Może nie mógł otworzyć.
Aj, tam nie mógł.
No nie każdy ma tyle siły, co ty.
Proszę cię bardzo.
No.
Teraz ci pokażę wnętrze ekopaki, bo moje już znasz, moja droga. A, Żaj.
Ale wielka. Pomóż mi.
Proszę cię bardzo.
Echo jak w studni.
I każdy sąsiad może z tego skorzystać. Proszę bardzo. To co? Chcesz zobaczyć moc Ekopolskiego? Dawaj.
No.
Patrz. Hopa!
A to? Chodź, weźmiemy też to.
Tak, musimy dbać nie tylko o porządek w domu, ale jak widać na osiedlu. Daj jeszcze jedno.
Masz. Utknąłeś?
No dobra, to co? Zamykam. Tu jeszcze się spokojnie dużo rzeczy zmieści. Poczekaj. A na męża nie poczekasz?
Chodź, chodź. Chodź, bo tam dzieciaki.
A co zrobiliście ze starymi meblami?
O, administracja zamówiła w M P O ekopakę. To jest taki wielki kontener na duże gabaryty. I wrzuciliśmy tam meble i mamy święty spokój.
Wow.
No wiecie, jak dobrze, że teraz takie duże, duże śmieci można wyrzucić po prostu w taki normalny sposób.
Prawda? Nie wiem, co my byśmy zrobili bez takiej ekopaki.
Panie.
Super wygląda ta szafka, którą wam kupiliśmy w prezencie.
Fajna.
Ona będzie super wyglądała, jak ją złożę.
To jak ją złożycie, to zapraszam wszystkich na lody.
Dobre to jest, to mi się podoba. <laughs>
Mieszkańcy Krakowa mają kilka możliwości pozbywania się odpadów wielkogabarytowych. Mogą je sami odwozić do jednego z dwóch punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, do lamusowni zlokalizowanej przy ulicy Nowohuckiej jeden albo do Centrum Ekologicznego Barycz przy ulicy Krzemienieckiej czterdzieści. Odpady wielkogabarytowe odbierane są również z terenu miasta na podstawie wcześniejszego zgłoszenia, które należy kierować do Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania na adres usługi małpa m p o kropka krakow kropka p l lub dzwoniąc pod numery dwanaście sześćset czterdzieści sześć dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt trzy albo dwanaście sześćset czterdzieści sześć dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć. Mieszkańcy osiedli mogą ponadto skorzystać z krakowskiej Ekopaki. To duży, odpowiednio oznakowany kontener, który stanowi ruchomy punkt selektywnej zbiórki odpadów wielkogabarytowych. Ekopaka jest ustawiona na okres jednej doby w miejscu i terminie ustalonym z zarządcą nieruchomości.